Won't you follow me into the jungle? There ain't no God on my streets, in the heart of the jungle. Won't you follow me into the jungle?
Hej moi mili, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku e, z nowego D L C The Following na moim em, kanale. Właściwie już jest dzisiaj premiera, także od razu ja z wielką chęcią sobie startuję e, z tym D L C, mimo iż nie jest tanie, ale najprawdopodobniej ma dostarczać nam bardzo, bardzo dużo wrażeń, dlatego też zdecydowałem się jednak mimo wszystko e, ten dodatek e, zakupić i zobaczymy, czy rzeczywiście jest tak, jak, mm, em, tak jak powiadają, że się po prostu opłaca, e, w to bawić. No, zobaczymy. Ale co do D L C, to jeszcze wam za chwilę troszeczkę opowiem, ale moi drodzy, zanim rozpoczniemy, ponieważ ja jeszcze gry nawet, e, nie kliknąłem, żeby się zaczynała. Oj, co tam jest? Czemu nie klikasz? O, jest. Nawet jak widzicie, jeszcze nie mam żadnego, żadnego wczytanego save'a. Także prosto z wami będę pierwszy raz odpalał ten dodatek, także spoko luzik, jak to powiadają. Moi drodzy, tą serię, to, te, tego D L C ka, czy jak będę go prowadził? Na razie będę go prowadził, e, sam, ja go będę chciał całego przejść. Ym, pewnie niektóre osoby się zastanawiają, czy będę grał z wujkiem Bohunem. E, to zależy, czy wujka da się namówić, ponieważ wujek już, e, chciał zakończyć serię również, e, z Dying Lighta. Mm, chciał, ma tam też również inne plany, co się rzecz jasna rozumie. E, no i zobaczymy, zobaczymy, jeśli uda mi się wujka namówić, to na pewno będziecie mieli nasze wspólne odcinki. E, ja też bardzo bym chciał, żebyśmy z wujkiem ponownie jeszcze, e, zagrali, tym bardziej, że w The Following można grać w multiplayer, e, i tu nie ma tak, że nie można było, żeśmy ostatnio wam powa-, e, podawali błędne informacje, że prawdopodobnie nie będzie można było, ale jednak tu wszystko, e, można na czterech graczy, e, rozgrywać. Także wchodzicie teraz, teraz słuchajcie uważnie, teraz wchodzicie na kanał wujka Bohuna, oglądacie ostatni film i tam w komentarzu piszecie: chcemy Dying Light z Adamkiem, The Following D L C, z Adamkiem chcemy, tak piszcie mu. Tylko Jezu mu nic nie mówcie, bo jak on weźmie laćka, jak mnie trzepnie, to mi moje trzy jajka odpadną. Nic, nic mu nie mówcie, nic, ani pisku pisku. Idźcie mu teraz napisać, jak zobaczy kilkadziesiąt komentarzy pod ostatnim filmem, że mamy grać, to ja myślę, że wujek się da namówić. Myślę, że wujek się da namówić, moi drodzy. Ale dobrze, już przechodząc do gry, żeby nie było zbyt wielkiego pitolenia, niech sobie już gra tu wczytuje, e, a ja wam opowiadam, o co, o co tu chodzi. Główna kampania. Jaki tryb mam, tak? Koszmarny. Uuu. Tryb jakiś trudny, koszmarny. Nie mam <laughs> niskiego, normalnego i ten? Dużo i trudnego? Wiecie, ja tam, ja tam nie jestem byle kim, nie? I bym sobie, myślę, że poradził na każdym poziomie, ale myślę, że taki tak pomiędzy. Ja zawsze tak lubiłem pomiędzy lewą a prawą nogą zawsze tak, więc tak akurat myślę, że trudny będzie mój poziom. Proszę.
Mm. Oczywiście, że chcę. Po to żyję, żeby łapać wyzwania. Oczywiście, proszę. Dobrze. Moi drodzy, o co chodzi w tym nowym D L C? Ehm, jesteśmy w nowym mieście, w no, na nowym obszarze, poza Harranem. I tam, i tam mamy, moi drodzy, odnaleźć em, członków pewnego kultu, którzy najprawdopodobniej, którzy są odporni na,
Nie zmuszaj mnie. Mówiłaś, że gadał coś o magii i... Ech, udomowionych zombiakach.
którzy są odporni na ugryzienia zombie. Ciekawie się zapowiada.
Mówił coś o grupie ludzi, którzy się nie zarażają, nawet po ugryzieniu.
Ludzie w Malignie plotą różne bzdury.
Słuchajcie uważnie.
Kiedy go przynieśli, trzymał tę mapę.
O, ale, ale to, to jest...
U.
Droga poza Harran. Crane, kończy nam się antyzyna.
Aha.
Musimy poszukać innych możliwości. Nie możemy dłużej czekać.
Mhm. No a ja wam powiem, że wymagam wielu tego D L C, tym bardziej, że jest jeszcze droższe niż sama gra.
Nie! Nie zbliżaj się! Idź sobie! Nic nie rozumiesz, matka!
Co matka? Mhm. Zaczyna się ciekawie. Dobrze, czekam cierpliwie. Zobaczymy, gdzie nas wyrzuci. Mm, ale muzyczka jest piękna. Kurde, zawsze lubiałem w Dying Lightie tę muzyczkę. Strasznie lubi klimat. Wiecie co, ja sobie nawet troszeczkę okno przysłonię, żeby nadać jeszcze większego klimatu Dying Lightowi i zobaczymy. Musimy odnaleźć tych ludzi z tego ja co tam, co tam wczytywałem się i, i po prostu znaleźć jakąś możliwość, by po prostu nie działały na nas te ugryzienia zombie, by po prostu wyzwolić tych zarażonych. Dobrze, to co, moi drodzy, jedziemy z szałotem, nie? Jak to powiadają. Broń nieskuteczna, no jak zwykle, no to co, co mnie na początku mogło zaskoczyć? Kraty z tyłu, broń nieskuteczna, no i idź walcz, chłopie, nie? No spoko, widzicie, ta, tak się walczy z wujkiem Bohunem. Wszystkie bronie nie, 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 nieskuteczne, tak. Tak się walczy z wujkiem. Zero amunicji, no tak, tak też można. Momencik, ja sobie muszę najpierw sprawdzić tutaj w ogóle, jak to się klikało. Wow! Poziom kierowcy, poziom legendy. Mhm. To pewnie będzie o tym Buggy, co mówili. Także od razu ja sobie tu wydam umiejętności na coś e, tu ważnego. Także moi drodzy, chwileczkę. Samochody, pułapki, Majsterkowicz, tarcza. A może damy e, tutaj handlarz. E, teraz następną sobie wydajmy.
Ja tu wszystko od razu z wami przeżywam pierwszy raz, także <laughs> jakkolwiek to brzmi, em, może to naprawdę... Żera egzekucja, okej, ale jak to się wykonuje? O, to by mi się przydało, tak, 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 bo to, to często tu tracę. Mm. No to też jest ciekawe. Dobra, niech jest tak. Co tu jeszcze mamy? Popatrzmy od razu, bo em, ja wcześniej tu nie byłem nawet w grze, więc nie wiem, co ten dodatek dokładnie wprowadza. Od razu z wami to przeżywam. Mhm. Aha, czyli po prostu muszę ludziom tym udowodnić, że... Aha, już powoli zaczynam to rozumieć. Muszę udowodnić tym ludziom, że jestem warty zaufania i wtedy mnie dopuszczą chyba do tych Chińczyków tam. Dobrze, fajnie, że posiadam tu różne ulepszenia. Aha, od razu mam takie zadanie i nic więcej nie ma, dobra. Tylko czekajcie, wrzućmy sobie jakąś tutaj sensowną broń. Mogę ja to w ogóle naprawić? Dobra, mogę. Tak tam nic lepszego nie miałem z tego co pamiętam, więc bez zbędnego pitolenia jedziemy, moi drodzy, dalej. Zobaczmy, gdzie nas wyrzuci. Op! Opsa, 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 sa. Gdzie mam iść? Do góry? E, chyba nie. No tutaj może warto właśnie latarkę włączyć. Zielona woda, no. Tak zawsze po imprezie jest. Teraz zobaczmy. No, e, deweloperzy poszli troszeczkę w innym kierunku niż e, w głównej fabule, moi drodzy, ponieważ... O Jezu, żebym się na te kolce nie wbił. Co to tam za znaki są? Ponieważ em, teraz ten obszar, do którego trafimy, on będzie, em, będzie po prostu, będzie w nim więcej swobody. A to dlatego, że chcą, jak żeście mogli już zobaczyć pewnie na wcześniej na innych kanałach, ze wcześniejszym dostępem do gry. Oni mają po prostu... Ops. Mam kotwiczkę w ogóle tu? Mam, dobra. Znaki. Oj, ty, ej! Ale pływać jeszcze nie chcę, dopiero byłem na basenie, ty. Czy ja stąd wyskoczę teraz? Dobra, wyskoczył. Kelly, Kelly wyskoczył, dobra. Mhm, zapowiada się ciekawie. Także jak mówiłem, będziemy mieli dostęp do pojazdów różnych. Ehm, znaczy pojazdów różnych. Pojazd e, główny to ma być buggy, którego będziemy mogli z czasem również ulepszać, co się dosyć ciekawie zapowiada. Wow!
Lena, słyszysz mnie?
Crane, cholera, ciągle przerywa.
No i czuję, że tak ciągle będzie.
Słuchaj, ten twój jednooki deliryczny pacjent mówił prawdę. Jest droga poza miasto. Może to, co mówił o ludziach, którzy się nie przemieniają, to również prawda. Możesz go zapytać, gdzie mam szukać?
Zmarł dziś rano, Kai.
Ja pierdzielę.
Zabiła go gorączka. Obawiam się, że musisz sobie radzić sam.
Mhm, no czyli tak jak zwykle, tak?
Lena? Lena!
No jeszcze dodatkowo zasięg straciłem, super.
Ech, pieprzone góry.
Tylko ej, gdzie mam iść? Halo? Tu nie ma przejścia. Mhm, mogę tu używać kotwiczki, dobra. A tu? Tu nie mogę. Hm. Powie mi ktoś, gdzie ja tu mam się kierować? Bo podejrzewam, że tutaj raczej nie. Może tu? Właśnie do góry? O, proszę. Oj, Bohun by tu pewnie już trzydzieści razy spadł. Także uważajmy. Dobrze, że już mam te bronie dosyć dobrze ulepszone, także powinno mi to dosyć sprawnie pójść, ale mimo wszystko nie czuję się bezpiecznie. Oj, shit! Dobra, udało mi się. Powiem wam szczerze, jak na pierwszy widok robi to wrażenie. Tylko jestem ciekawy, gdzie to przejście było, bo tak zostaliśmy troszeczkę wrzuceni do kanałów od razu i hmm, myślałem, że po prostu wylądujemy w Starym Mieście jeszcze i z tego Starego Miasta od razu będziemy mogli gdzieś jakieś przejście znaleźć. A widzę, że farming tu wszędzie jest. Pole zboża zawsze są miłe. Oj, już myślałem, że to się, to się zapadnie pode mną. Nie! Nie! Stój! No, no brawo.
Hmm. A może by po prostu zrobić tak, żeby tu po prostu skoczyć do tej wody, ty. Eee! Uff, już myślałem, że jebnę w tą skałę, ale blisko było. Masakra. I tu są ryby w ogóle. Ja pierdzielę, miałem strach. Już widziałem po prostu moje nogi na tych kamieniach. Ale ktoś, ktoś tu już widzę, że nie wylądował zbyt miło. A to zombie, to, to ty sobie mogłeś tu wylądować, tak? Tam jeszcze ktoś jest. Mogę tu gdzieś wejść? Okej. Powiem wam szczerze, bardzo trudno tutaj jest w ogóle wejść początkowo i domyśleć się, gdzie mu... Parzon ambonę myśliwską. Co? Co wy tu pierdzielicie? Co to są w ogóle za kamienie jakieś? Ale powiem wam szczerze, że jak przeczytałem właściwie, czego te, to D L C będzie dotyczyć, mm, że jakiś kult jest odporny na to, to w sumie właściwie ma to jakiś sens, nie? Bo zawsze te takie różne kulty, jakieś takie różne religie miałem tam swoje sposoby na różne takie tańce i pierdoły. To możliwe, że... Co to jest? To jest budka myśliwska. Mogę tu wejść? Pewnie, że mogę. O, proszę, skrzynka, to ja lubię. Plastik, baterię, a może alkohol? O, bardzo trudny zamek. Ale nie dla Adamka takie rzeczy. W sumie mam jeden wytrych tylko. <laughs> Jeden wytrych, prawie jak wytrysk. Wow! pięćset czterdzieści siedem. Wow! Ale fajna rzecz. Eee, gdzie to jest? Gdzie to jest? pięćset czterdzieści siedem, a teraz mam ile? czterysta. Tu mam trzysta. To, to od razu zamienimy sobie tutaj. Od razu coś tu po prostu rozbierzemy też, jakkolwiek to brzmi, żeby mieć miejsce na inne rzeczy. Tak. Tak. A to też może rozebrać. A w sumie teraz to też na pewno coś tam jeszcze po drodze. Myślę, że znajdę kotwiczkę. Tu mam latarkę średni. Okej, to może tak być, tylko jeszcze popatrzmy, czy ja to mogę jakoś ulepszyć. F sześć. Dobra.
No niech jest ten walec. W razie nic więcej. Aha, jeszcze jeden walec. Hmm, ale do trwałości to mnie za bardzo interesuje. Do obrażeń coś by było miło. Dobra, niech jest tak. Pokaż mi ją. Wow! Ale fajna. Zaraz będę sobie musiał to sprawdzić. Podejrzewam, że nic mi się nie powinno złego stać. Dobrze podejrzewałem. Jezu, to są ludzie. A nie, to są zombie. Czyli zombiaki już są poza miastem i nawet. No bo to już jest obszar poza Harranem, także... Także wow, dobra, gdzie mam teraz iść? Powiedz mi ty, droga e, moja gro. Gdzie mam dojść? Aha, mam teraz przez te wszystkie zombiaki się przedrzeć, tak? Mhm. Okej. Okay. E, mogę tak sobie przejść obok nich? Nic mi się nie powinno stać, nie? Dzień dobry, cześć. E, e, chcę się z tobą zaprzyjaźnić. Na pewno nie? No, kurde. Myślałem, że jednak. E, czyli jednak trzeba to zrobić standardowym sposobem.
To miejsce wygląda na zamieszkane. Nic więcej.
O, zostaw mnie ty, ale one szybko łapią. Puść mnie ty, kurna. Nie, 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 ej, nie, nie, jestem zbyt piękny i młody. Dobra jest. Ale w ogóle apteczka teraz inaczej regeneruje. Patrzcie to. Zmienili to, bo od razu mi... Bo wcześniej to od razu mi dawało życie, a teraz... Ty, panie, ej! Panie, halo, pomóż mi tu. Oj, dobra. Kurwa, ledwo przeżyłem.
Czego tu?
Chcę rozmawiać z kimś, kto tu rządzi. Jestem z Harranu.
A, przemytnik. Robisz dla tego świra?
Hej, hej, nie wiem nic o żadnym przemycie, koleś. Jestem tu, bo potrzebuję pomocy.
Pytaj o Jazira. Ale zapamiętaj jedno. Jeśli coś ukradniesz, łapska ci urąbię.
Mhm, brzmi groźnie. Znajdź kogoś, kto tu dowodzi, dobra. Ale ty mojej maczety nie widziałeś, tylko szkoda, że ja to jak zwykle broni nie mogę wyciągnąć. Uuu, dzień dobry. Halo, halo, klingelingeling, halo pani. Pani potrzebna pomoc. zero siedem, zgłoś się. Ja ci pomogę zamiatać, a później ciebie pozamiatam. Dobra, kurna.
Mam na ciebie oko, koleś.
Mhm, a ja na ciebie dwa. Ha, ha, ha. Dobra, widzę, że tu są jakieś miasteczko mają, tak? Polat.
Hej, y, przepraszam.
Ja tam nic nie wiem.
Możesz mi tylko powiedzieć, gdzie znajdę kogoś, kto wie cokolwiek?
Hm.
Poszukaj Jazira, będzie pewnie w stodole.
Jazira, dobra, to stukam, szukamy stodoły.
W ogóle to naprawdę jest jakaś wieś. Ty, to przyczepa jest podobna jak w tym. Gdzieś ostatnio na mocach, na mocach szukałem przyczepy, ktoś mi taką pokazywał. To jest chyba polska przyczepa, jeśli się nie mylę. No, bardzo możliwe. Bardzo możliwe. Dobra, gdzie to jest stodoła? Hmm. Zależy kto, kto ma za co stodołę. Nie za bardzo, co? Aha, widać weekend był gruby. Tutaj też. Dobra, to idziemy jeszcze poszukać gdzieś indziej. Ale po co wam tu kemping, ty? Heniek, stój no. Buraku, ty.
Szukasz czegoś?
Ty tu rządzisz? Potrzebuję pomocy.
Jak można komuś dać imię Burak?
Gadaj z Jazirem.
No.
Zakazuję ci.
Słoma, patrzcie.
Proszę! Możemy o tym pogadać?
Nie i nie. Koniec dyskusji.
Tak? Dobrze.
Chodź ze mną porozmawiasz.
Czekaj.
Chodź ze mną porozmawiać.
Ezgi!
Powiedz mi, co ci się stało, najdroższa? Co ci się stało? Ty widzę, widzę, że tu, że, że tu antidotum niczego nie macie, ale kurna farby do włosów tu macie, tak?
A, przepraszam.
Oj, nie teraz!
A kiedy? Ja przyjdę, jeśli będziesz chciała. Tylko mi powiedz kiedy, słonko. Słonko, słonko, halo. Halo. Nie szkodzi, że masz tutaj kolczyk, to, to ci nic nie szkodzi. Że masz obrót, że jesteś oznaczona, to naprawdę nie szkodzi. Dobrze.
E, nie chcę przeszkadzać.
Jasir, powiedz mi, o co tu chodzi.
Szukam Jazira.
Jazir to ja. Jeśli szukasz jedzenia, mamy tylko chleb.
Nie, nie, nie potrzebuję jedzenia.
No chętnie bym coś zjadł.
Słuchaj, jestem z Harranu. Przybyłem tutaj, bo słyszałem, że jesteście odporni na wirusa. Że nie przemieniacie się nawet po ugryzieniu.
Tak? A kto ci to powiedział?
Ktoś, kto już niestety nie żyje.
Oh.
Trzeba go było jeszcze wypytać. Ode mnie więcej nie usłyszysz.
Urwa mać, czemu nikt nie chce mi pomóc? Wirus szaleje, w całym mieście giną ludzie!
A jednak żyjesz, przyjacielu. Weź trochę chleba i wracaj do Harranu. Nikt cię tu nie chce.
Hmm. Kurwa, ogólnie są bardzo mili. Znajdź kogoś, kto chce ci coś powiedzieć, no ja pierdzielę. Poszukaj, kurde, czegoś w czymś, no. <laughs> Sens normalnie taki, że nienormalnie. W ogóle zaczyna się to wszystko bardzo strasznie dziwnie i tajemniczo. Wieś poza miastem Harranu, no tak, że jest wieś obok...
Lena, tu Crane, słyszysz mnie?
Zgaduję, że nie.
Cholera, co za pieprzone pustkowie.
Hej! Ta, ty, hono tu.
O, zawsze się znajdzie jakiś kurde alkoholik, co coś powie.
No, podejdź bliżej, nie dziabnę cię. Bez obaw, nie jestem jak reszta tych świrów.
Chcesz papierosy? Bo chyba dziesięć tysięcy paczek.
O was mówię, pomaleńcy.
Czyli nie jesteś jednym z nich? To czemu nie chcą cię przepędzić?
Bo mam na sprzedaż nie tylko chleb. Przy okazji mówią mi Kan.
Kyle Crane.
Mm.
Hej, ty jesteś z Harranu, tak? Kojarzysz może gościa z problemem okulistycznym?
Masz na myśli gościa bez oka?
Tak, tego, swój gość, Kurt.
Mhm.
Jak się miewa?
On... On nie żyje.
No.
Cholera, to wielka szkoda. Ale zaskoczony to nie jestem.
Może będziesz wiedział. Kurt wspomniał o ludziach odpornych na wirusa. Wiesz coś na ten temat?
Ech, tak jak się zastanowić, to nie przypominam sobie, żeby miejscowi się zmieniali.
Hm.
Pojeby jedne, oni mają jakiś kult. Prowadzi ich taka swoją matką.
O.
Dawniej to była tylko taka lokalna tradycja, wiesz? Nie brali tego na poważnie. No, to teraz biorą śmiertelnie poważnie. Odkąd wybuchła zaraza.
Mm.
Bazgrolą symbole gdzie popadnie. Odprawiają jakieś rytuały. Chyba nawet się do niej modlą.
Hm.
No ale co z tą odpornością? Są ciągle na antyzynie, czy jak?
Słuchaj, brak mi teraz człowieka. A że jestem przedsiębiorczy? Dobijmy targu. Wspólnicy, ty i ja.
Kurwa, który coś chce.
Kupujesz coś, koleś?
Jak nie, to spierdalaj. No.
Świry.
Co dokładnie masz na myśli?
Cóż, ty chcesz nieco informacji, a że Kurt wziął i kojfnął, potrzebuje łebskiego kierowcy. Mogę pokazać ci coś, co może ci pomóc, ale najpierw musimy skombinować wóz.
Mm.
Mam ci znaleźć samochód tutaj?
O kurna.
Ciekawe, skąd ja go wezmę.
Ja poszukałbym na pobliskiej farmie, tylko wiesz, dyskretnie, działaj po cichu, dobra?
No spoko, Heniek. Eee, spoko, nie ma problemu. No, no w sumie przynajmniej ktoś, kto chce się jakoś dogadać, kurde, mniej więcej. A nie tylko narkotyki wpierdalać. Chociaż widzę, że... Eee, hmm. <laughs> O, to to mnie interesuje. Panie, daj no to same, no jako jedną drugą. To od razu mnie wyjdzie na zarazę. O, patrz, kurna. Bo byśmy się tak pobawili z tym, to nie było problemu. Dobrze, popatrzmy w ogóle, jak ta mapa tu wygląda. Jak to w ogóle jest ten obszar? Jest dosyć spory, aczkolwiek nie ma jeszcze go, nie ma go odkrytego. Ale częściowo już coś widać. Tu żeśmy wyszli z Harranu. Tu jest mur do Harranu, podejrzewam. Także zobaczmy dalej. Dobrze, moi drodzy. Także bez zbędnego pitolania lecimy od razu na tą farmę. Ty co ryjesz? Aha, drzewo. Ryjesz, żarci kopiesz. Tu pewnie zgaduję, że jest gnojok. Woda w gnojoku. Tu jest gnojok, hopy. Tu takie brzydkie coś się dawało zawsze od tych. Tych, no, wiadomo. Nie będę już mówił brzydko. Jezus, ile tu jest tych zarażonych. Matko święta. Przecież i...
Co oni jacyś tacy psychiczni z taką padaczką? Co się im podziało? Co im coś, coś... Kto, ktoś, ktoś im flaszkę dał, czy co? O kurna, ktoś rozjebał te te. No cóż, zawsze mnie zastanawiało, bo nie wiem, może ktoś z was wie, bo zawsze są, jak są takie rury. Eee, co ty tu głupiejesz? Ej, ty uspokój się, synu.
Wspomniałbym o jednym. Jeśli nie masz broni, lepiej coś sobie skombinuj. Na farmie siedzą bandziory.
Chwila, że jak? Teraz ci się przypomniało?
No,
Wiesz, to nie było wtedy najważniejsze.
no, to nie było wtedy najważniejsze.
Nie wiem, jak to
Słyszeliście go?
Zorganizowani, pewni zero smykałki do interesu.
Co za patałach?
<laughs> Niezły początek współpracy.
Aj, no nie dramatyzuj, dasz sobie z nimi radę. Teraz wybacz, muszę się zająć klientami. Daj mi znać, jak już będziesz miał ten wóz.
Co za idiota teraz mu się wspomniało. Dobrze, że kurna, no Adamek. Ambona myśliwska, czekajcie, bo ja sobie z tej ambony będę mógł popatrzeć na pewno. Patrzcie, i znów te znaki. Wszystko takie obwieszone. I ptoka zabili, gołąbia. To pewnie będą jacyś kurde psychiczni ludowie. Czekajcie, czy ja mogę sobie wejść na górę tej tej budki, bo tu jest dobry taki, taki punkt. A pierdolę, ile tego tam jest. Dobrze, zobaczę, może w tej skrzyni jeszcze jakoś kurde broń mi się trafi. Kurna no. A i nie mam wytrychów. Jakby sobie teraz załatwić to szybko wytrychy. Hmm, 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 hmm. Mogę ja wytworzyć? Wytrychy. O, mogę na szczęście ich w cholerę wytworzyć. O, pięć sztuk myślę, że tu mi wystarczy, także nie bójmy się. Dobrze, że w tych skrzyniach jednak są jakieś broni, co są bronie lepsze, bo widzę, że tutaj to dużo trudniej będzie nam się z czymkolwiek poradzić. Aj! Już prawie go miałem. Podejrzewam, że samemu... O, jest. A pierdziele, patrzcie, ile to jest wojska od nich. Przecież ja to sobie nie poradzę sam. O, znakomita maczeta panka. Mm, brzmi pysznie. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, ja myślę, że to jest dobry moment, by zakończyć e, ten dzisiejszy odcineczek. I zapraszam was do następnego. No myślę, że jak się uda nam wujka namówić, to będziemy się razem bawić, a jeśli nie, to kolejny odcineczek zobaczycie już e, w czwartek. Tak, dokładnie jutro farming, także was zapraszam. E, żebyście też wiedzieli, ponieważ ostatnio nie odpowiadam na komentarze, ale nie bójcie się, ja je wszystkie czytam. E, teraz mam troszeczkę jednak więcej czasu, żeby na nie podpowiadać, ja sobie na nie podpowiadam, także o to się też nie bójcie, e, moi drodzy. I powiem wam tak, na pierwsze oko robi to wrażenie, kurna, robi to wrażenie. E, jednak nie spodziewałem się do końca, że to będzie obszar typu wieś. Ja myślałem, że to będzie raczej takie pustkowie bardziej puste, czyli po prostu trochę, trochę Sahary i tyle. Ale tak, takiej wsi to się, powiem szczerze, nie spodziewałem. Dobrze, moi drodzy, także co, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do następnego. No i co, trzymajcie się cieplutko, milutko, do zobaczenia, na razie, papa, cześć.